No i właśnie o to chodziło. Mamy tutaj starcie właśnie 10 małp. No to halo, ja nie chcę tu tego.
Szybko, jeśli chcecie, żeby to był jeden z 6 nowych hipercharge'y, zostawcie łapkę w górę i suba, uwaga. No niestety, do bóla się trafił. A, szkoda. Ale zostawcie łapkę na pocieszenie, dobra?
Z tej strony CielaK i witam was w odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj będzie pierwszy odcinek świąteczny. I w tym odcinku odbierzemy sobie z naszego kalendarza adwentowego. Tak, z tego naszego kalendarza. Numerek trzeci. A tym trzecim prezentem jest, uwaga, nowy mityczny zadymiarz o nazwie Mico. A zanim go odbiorę, upewnijcie się, że macie zostawioną łapkę w górę, że macie zostawioną subskrypcję. I możecie napisać w komentarzu, ile już macie pucharków, czy ile już macie pucharków na tym zadymiarzu, ok? A my klikamy sobie, uwaga. Ok, leci zadymiarz. O, co się stało? Halo, co się stało? O, jakiś lag był właśnie. I no i mamy tutaj zadymiarza Mico. Zrobię sobie... Mico jest w Brawlywood dźwiękowcem, ale ponieważ ciągle się przechwala i pokazuje, że wszystkich zna, można z łatwością pomyśleć, że jest jedną ze sław. Okej, to jest taka typowa małpa. No i mamy naszą małpkę. To już ogólnie to mamy już zrobione. Jak zauważyliście, na samym początku dostaliśmy do bóla. Jak widzicie, tutaj XP lecą. Już nie ma tamtych żetonów. Wszystko tutaj pozmieniane. Jeszcze codzienny prezent w postaci 10 punktów nocy. Mocy. Przepraszam. O, tego nie odbieram. No i mamy nasze te. Mamy nasze pakiet kolekcjonera z Hypercharge'em. Jak widzicie, Mico tutaj ma kontrola dźwięku. Kruk ma nowe intro ligatorskie, czyli że mu tak wracają. Leon Kameleon, że strzela gdy jest nawet gdy jest niewidzialny. Kopniak smoka od Fanga. Ult przez ścianę przelatuje. Wyładowanie od Edgara i to jest ciekawe, bo mogę gadżetem ładować. I gadżet do Dynamike'a Detonator, który po użyciu ulta pojawiają się też małe te dynamity. Ogólnie mam bardzo dużo postaci, których nie grałem. Mam też nowość, jak widzicie. Bonnie, Squeak, Leon. Interesuje ten małpiszon.
Zagramy sobie tym małpiszonem. Co by tutaj ciekawego? Weźmy sobie na razie starcie. Dobra, ten... No i właśnie o to chodziło. Mamy tutaj starcie właśnie 10 małp. No kto by się spodziewał?
This is just a side gig. Countdown to
Tutaj już patrz, walczą ze sobą. O nie, zostaw mnie.
Easy, knucklehead.
O nie. No i zginąłem. Ale to już długo. Jedyny minus to jest, że długo się ładuje ten. Bo długo się ładuje. Wiecie co? Jego atak. Inne postacie. Jest Kruk, jest B, jest Charlie i
Whoa, time for some
ten z tym, ze skinem.
Countdown to chaos. That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Dobrze. O kurde, uciekamy stąd. No zostawcie mnie, nie. Oni mnie będą gonić, nie? A, super.
Hey, hey, go ahead, just keep laughing.
Tak, widzicie, nie dali mi spokoju. Co za dziady. Ogólnie ult jest ciekawy. Popatrzcie to. Jakby meteoryt El Primo.
Time for some whack-a-noodle.
No.
Easy, fella.
O, duet wyklepany. Teraz tak. Cyk.
Going bananas! Oh, back off!
Uciekam. No i też zginął, no i super, mam GG, ten zabił 8 razy. To nieźle. O, dobra, czekajcie, odbierzmy sobie naszego Star Dropa, który będzie bardzo rzadki oczywiście, da nam podwajać XP, już nie żetonów. Byłem przyzwyczajony. Ej, zagramy sobie tak każdy tryb. A, mega.
Oho. To co to za lagi?
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Pytam się, co to za... Halo, ja nie chcę tego, halo, ja nie chcę tu tego. Boska, co to za lagi? Morze święty. No i przez to strzelili gola, bo nie mam... Bo mi dają lagi.
My good round. Yeah.
No i co się stało? Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Witam wszystkich serdecznie, wracamy tutaj po przerwie i bierzemy się do roboty z naszym Mico.
Hello, my good fellas. Hello, my good fellas.
Ale najpierw, ponieważ wczoraj nie mogłem dokończyć odcinka, to zrobiliśmy dzień później, czyli dokładnie 15, więc będzie prezent na dzień czwarty i wydaje mi się, że to może być... Obstawiam Star Drop. Nie, to jest spray do Mico. Okej, jednak. Mamy niesamowite, mamy spray do Mico.
Louder, mister. I'm recording your screams.
Mówię, ogólnie nie przeczytałem. Tak wygląda atak. Tak się nazywa super atak. Tak się nazywa gadżet numer 1, gadżet numer 2, Star Power numer 3, 1, przepraszam. Star Power numer 2. No jedziemy z zadymą, zaczynam. Zadyma, nie? O, już jest mało tych Mico.
What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Co? Co tam gada? Ja nie wiem, co tak dużo gada. Ale strzeliliśmy gola, więc to jest najważniejsze.
Wackadoodle.
Ja tam gdzieś zleciałem z góry. A to mój. No i cyk, gwiazda gry, nie?
And the Oscar goes to...
Gem grab.
Testing 1, 2, 3. Testing. Oh,
Cyk, zabrałem jednego.
that's it. Enough monkeying around.
Aha.
Yeah.
Ej, dobra, to jest... Dobra, tu może być...
No i win. Dobra, knockout.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
Jezus Maria, co za mnie. Zajebiste te dynamity.
Oh, back off!
Jakim cudem przecież go zabiłem, nie? No zabiłem go przecież. Co? No i co?
Countdown to chaos.
Dobra, tu już im pokażę, nie? Na gorącej strefie im pokażę, bo teraz jest gorąca strefa. No i o to chodzi, no i super.
That's it. Enough monkeying around. Yeah. You think there's some monkey business going on around here? Whoa! What am I, Pinocchio? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars.
No chyba nie. Jak ja zacząłem ulta, to zostałem wściekłym.
Yeah, huh?
No i zostałem wściekłym.
Yeah, go ahead. Oh, back off!
Zajmujemy to. No i małpki się tam wściekłe.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Tylko w ogóle ciekawe, czemu jak mam rangę czwartą, a ranga czwarta oznacza tak naprawdę zwycięstwo też. To mam animację, jakbym przegrał. Ja tego nie rozumiem. O co chodzi?
Epic.
No i dostałem wściekłą do max. Właśnie to jest moja reakcja na to wszystko. Ja w ogóle ta postać średnia, nie wiem. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie subskrypcję. I następny odcinek z Brawl Stars będzie już odcinkiem, gdzie odbieramy tutaj będzie ten skin do Colta będzie i prawdopodobnie coś ciekawego. Może taki legendarny Star Drop to chyba będzie. Ale dobra. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.